Prawie całe Palionowo dzisiaj będzie walczyć o powrót do domu, a odległość od domu, jaka nas dzieli, to jest dziesięć tysięcy kratek. Kto szybciej wróci na Palionowo, wygrywa dużą nagrodę. W takim razie, panowie, mamy pięć tysięcy kratek od Palionowa. Czas! Start! Lecimy!
O kurde, już?
Lecimy!
Ja mam ważne pytanie, czy można sobie
Dobrze idziemy w ogóle?
Lecimy, właśnie.
przeszkadzać?
Mo, mo, można, oczywiście, że tak.
Ale w którą stronę? W tamtą?
Pewnie, że można. Nie, nie można, nie można się zabijać przede wszystkim.
Oczywiście, że można, dobra.
Ale no to jak przeszkadzać, a zabijać, to to chyba to samo, w sensie nie można się w ogóle bić?
No nie przeszkadzać, wiesz, ale sta staraj się nie zabijać. Bić się można łapką albo coś.
A.
Przeszkadzać można?
W którą stronę jest palionowo?
Mm, nie można się zabijać, bo
No w
Drugą, w drugą, my biegniemy,
jak się zabijemy...
tą, w tą, gdzie biegniemy chyba.
my naokoło biegniemy, wiesz?
No.
<laughs>
Yeti.
A.
Nie, oni mnie wyprzedzają!
Musisz lecieć w drugą stronę, jak chcesz być szybszy.
Ej!
O, speedrun!
Ja się zgubiłem.
O, o Boże, o Boże, widzowie, na, na ten odcinek musicie zostawić łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, przyjaciele, bo to będzie... Nie, tu jest... O Boże, tu jest morze!
Dobra, dobra, luzik, luzik, luzik.
No i bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
Nie!
Damy radę, damy radę,
O, o,
Ja,
damy radę.
szybciej!
ej, ale, ale jestem podjarany tym
Damy radę.
No jest to jest zarąbiste, stary.
filmem, ty, podoba mi się.
A właśnie, widzowie, bo zainspirowany jestem moim dobrym przyjacielem Wojtkiem, bo też to nagrywał i też występowałem i bardzo dobrze się to nagrywało.
Dobra, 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 idziemy, idziemy. No ty, dobra, ale mieliśmy się nie zabijać, Yeti, ogarnij się.
Ja cię nie zabijam, tylko przeszkadzam, wypadł, to ja byłem pier- tu pierwszy.
Spokojnie, kurde.
No, wypadł stąd! Ty głupia pszczoła, wypadł!
Świat się nie wali. O Boże, o Boże,
Stary, sam zaczynasz, dobra, ogarnij się.
Palion?
o Bo...
Wygramy?
Ty, Patryk, weź spadaj!
Wygramy?
<laughs> Ja nie mogę, no. Zabrał mi drewno, za lamus.
O kurde, ale emocje są, panowie!
No, Boże.
Ej, Yeti, Yeti, współpraca? Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź,
Się taki tryhard włączył.
Oddawaj moje drewno!
chodź. Nie, o, dobra, nie chcesz współpracy, to nara.
Obstawiam, że to sto wygra.
To nie, to nie.
Dobra, współpraca, współpraca!
A skąd takie, skąd takie, skąd takie
No już, już
No nie,
podejrzenia?
trudno, już trudno, już sam sobie zrobiłem łódkę.
mam, mam, mam takie wrażenie, mam takie wrażenie.
Ja
Ja nie
Już łódki
mogę
mogę!
macie, ja dopiero do wyspy
przegrać, ale pies
Aha.
doszedłem.
wygrać nie może.
Wyścig spoconych szczurów.
O kurde, a fajnie, że ja was nie widzę, nie? Ale dobra, idę w dobrą stronę, jak tam Yeti? A widzę cię, Palion, siema!
O ty lamusie.
Co tam? Co tam u ciebie?
A gdzie jest? Yeti też jest, a gdzie jest Tost? A bo Tost pewnie itemy se robi, on se itemy robi na sto procent.
No i nie.
No to ja nie mam żadnych rzeczy.
E, możliwe, albo szuka jedzenia. O, jedzenie, ale tego się chyba nie da jeść.
Najważniejsze jest żarcie.
A i drugą siekierę zrobiłem!
Szybko, kurde. Ale jaja.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, jest już noc, ale luzik.
Ej, wodorosty da się jeść?
Nie, właśnie się nie da, ja próbowałem chyba i się nie da.
Kurde. No czemu bzyq jest tak daleko?
O.
Ej, na razie trzy osoby.
Nice, oj, co wygrywam.
Ej, kogo nie ma? Patryka nie ma, SpongeBoba nie ma i nie ma Szczypsona.
Ja płynę już.
Tak, Szczypsona, trzy osoby.
Ja pierdzielę.
Ale ja to wygram, nie?
Ja nadchodzę.
Jeszcze jest noc.
Ja nie mogę, ja nie mogę, a ty kurde.
Jeszcze jest noc. Dobra, ląd, ląd się pokazuje, ląd się pokazuje.
Widzę was.
A wy już płyniecie z tym?
Tak.
Tak, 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 tak.
No.
No.
No to wy się nieźle tryhard, ale dobra, itemów nie macie, no dobra. Chociaż tyle.
No, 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 a Szczypson pewnie poszedł po żelazo, po, po kamienie, nie, nie.
No. Tak, tak, ja po żela... po żelazo.
Ja już mam
No,
Chociaż to jest,
diamenty.
okej.
to jest ciekawe, to jest ciekawa taktyka, ale wydaje mi się, że no.
Ta taktyka nic nie zdziała.
Panowie, panowie, ja wam powiem, dlaczego, dlaczego to był najlepszy moment na to, żeby to zrobić. Odpowiedź jest bardzo prosta.
No.
Po prostu, jeżeli będziecie chcieli zrobić żarcie, to będziecie teraz łapkami bić, a ja już sobie wchodzę i na pewniaczka
No
No tak, tak, właśnie z
ubijam siekierą.
wła-, e, o nie!
żarciem.
O nie, o nie.
Jest problem. Z żarciem jest problem, z żarciem jest problem. Ale wiesz, mo- możemy znaleźć wioskę jeszcze.
Ja nie mogę. Ile nam?
Jest szansa, że znajdziemy wioskę.
No wioska to będzie największy ratunek, szczerze. Wystarczy, że będziesz miał siano i zrobisz se chlebki.
No. No i bierzesz siano i robisz, nie? I crafting też jest tam w tej wiosce, więc to jest luz. Najgorzej właśnie będzie z tym. Co wy robicie? Czemu wy tak skręcacie? Dobra, nie wiem.
Delfin! Pod, pod tobą jest delfin!
The delfin.
Ale on ma lepiej!
On za tobą płynie!
Ja nie mogę, on mu przyspiesza tempo!
Tak, tak!
No co to ma być?
Jaki farciarz!
No co to ma być?
To jest dużo delfinów. To jest mnóstwo delfinów tak w sumie. <gasps> Dobra, jest ląd.
Ej, to będzie długo trwało. Jestem ciekaw, ile będziemy mieli wody, a ile faktycznie lodu będzie, bo jeżeli będzie sama woda, prawda jest
No.
Nie, już jest ląd, tu już jest ląd, wiesz?
taka, że...
Tu już jest chyba taki gruby ląd.
Okej, wy już biegniecie? Wy już biegniecie?
Nie, nie, zaraz będziemy biegnąć, zaraz będziemy biegnąć.
Jeszcze nie, jeszcze płyniemy. No czemu, bzyku, jesteś tak z przodu, lamusie?
On ma tego delfina pod sobą, patrz na to!
To jest ta... Ale Yeti, prawda, że bzyku to jest taki tryhard, nie?
Ale on zawsze był spocony.
O czym ty mówisz, stary? Ja tu chciałem z Yetim połączyć siły, ale chłop odrzucił moją pomocną dłoń.
Nie odrzuciłem, ty po prostu zrobiłeś to specjalnie, nienawidzę cię!
Dobra, tu są dynie, to mnie nie obchodzi.
<laughs> Ale oni się nienawidzą już.
Dobra, walić to, nie, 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 ja muszę, ja muszę narzędzia zrobić, bo inaczej będzie lipa.
Oni się już nienawidzą. Ja pierdzielę, zombie! Zombie! Zombie!
SpongeBob.
No.
Co jest?
No.
Ej, który jest pies?
No przestań mnie bić!
Gdzie jest pies?
Pies na lądzie.
Ja nie mogę, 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 ja nie
Nie.
Ej, dobra, stra-, straciłem, straciłem delfina, a, a tak mi dobrze szło.
mogę. Co? Ja myślałem, że straciłem czas, kurde, już myślałem, że pozytywne rzeczy jakieś. Hmm.
Wy tam robiecie drewno, a ja
Nie, ja, ja nadganiam.
Pozytywne rzeczy,
biegnę.
Ja mam bardzo ważne pytanie, czy SpongeBob widzi na przykład Pawła?
straciłem czas.
Widzę, dobra, ja was, ojej, dobra, ja was widzę, no to dobra.
Ja widzę bzyka.
Ja nie mogę! No czemu się...
Woda!
Ej, nie niszczy mi się ten! Crafting mi się nie niszczy!
Dobra, jakie macie kordy? Ja mam trzy i pół na trzy dwieście.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Ile?
trzy i pół na trzy dwieście mam.
Ja trzy, ja trzy sześćset na trzy trzysta.
Ja, a ja mam... Kurde. A ja mam trzy siedemset na trzy.
Okej. Kurde, tak się ca-,
Czyli każdy jest troszkę, troszkę inaczej jednak.
Co to było?
No, ale troszkę inaczej, ale podobnie.
No.
Dobra.
<gasps> Jagódki!
Huh! Ja prawie bym zginął, nie? Wpadłem do takiego kanionu, że to głowa mała.
Dobra, ja mam taką lipę, że to się w głowie nie mieści.
Czemu?
Aż tak?
No bo, bo dwa szkielety mnie...
No, no, ja też tak miałem. To jest naprawdę trudne, jak masz mało życia.
Ja po prostu biegnę, ja coś czuję wygraną w moich palcach, nie? Już jedzonko jakieś mam.
Tak, tak, no to żebyś się nie przeliczył.
Kurde!
Dobra, nie, nie, to jest...
Liczę na to, liczę.
O kurde!
Aj! Nie! I SpongeBob upadł!
Eee, nie!
Jako pierwszy.
Zginął?
No, zginął.
Zginął!
Zginąłem, szkielet mnie zabił!
<laughs> Nie, spam, możesz teraz sam w sumie nie masz jak oglądać teraz, jak my gramy. Ale mi się długo renderuje świat!
No, no.
Ej, mi też, mi też,
Mi też, mi też.
O nie,
mi się
Bo my lagi...
spadam w przepaść!
w ogóle nie renderuje.
Lag, lag.
Ja też!
Laga mam!
Ej, mi się nie renderuje świat.
Lagi.
Ale nie, no to jest...
Bo generujemy nowe chunki.
To jest oszukane.
Nie no,
Nie podoba mi się to.
Ej.
generujemy nowe chunki, dlatego tak działa.
Nie podoba mi się to.
Mi też nie, no ale co zro-, co zrobisz?
Totalnie mi się, totalnie mi się to nie podoba.
Nic nie zrobisz.
Ej, ja mam jakiś zamszony bruk.
<laughs>
<laughs>
Jezu, ile lisów.
Patryk, ty jesteś takim młotkiem czasem, nie?
Ej, dobra, przez ten las jak się tu biegnie, to jest taka... O nie, to jest, to jest śmierć.
Lipa?
Nie, no co ty.
Damy radę, damy radę, spoko, ja...
Plum! Jezus, jak, jak tutaj lecę.
Niech się robi ten dzień już, kurde, mol.
No robi się, robi się.
No, robi się dzień.
Kurde, biegniemy dnie i noce, normalnie tak.
Nareszcie. Ej, czy z miśków polarnych wypada jedzenie, czy nie? Chyba nie.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Tak, tak, tak.
Ta, dobra, dobra, na pewno, na
No oczywiście, że...
Zostaw
pewno.
No oczywiście, że tak.
miśki!
Paluszki rybne z nich wypadają.
Paluszki rybne.
<laughs> Paluszki rybne.
Weź, chłopie, dobra, lecę. Ale, mm, tylko że nic nie widzę właśnie przed sobą, bo mi się świat generuje, nie? To jest takie problematyczne. I się właśnie walnąłem w górę lodową, jak Titanic normalnie, bo po prostu nic nie widziałem.
O. Oho, ho, ho. No jedz to!
Dobra.
Biegnij!
Tutaj, okej, okej.
Biegnij!
Ja cię kręcę, ej.
Ale ja mam, kurde, skupienie.
Ja też!
Ja też, ja mam to samo.
Kurde, ale rywalizacja z wami. Nie, tu nie ma czanków. <laughs> Kurde. Czemu ja...
Ja też nie widzę, ja też nie widzę, no, czanków.
Czemu ja mam się bać o czanki? Ile macie?
Ja mam trzysta na dwa i pół.
Kurde, jakoś tak dziwnie to masz.
No, a ty masz ile?
dwa dziewięćset na dwa osiemset.
No to podobnie jesteśmy.
Kurde, no czemu jesteś... Nie możemy być podobnie. Nie ma czegoś...
No, bo jak, jak, jakbyś dodał te...
Nie ma czegoś takiego jak podobnie, rozumiesz?
No jest, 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 jest.
Ej, tu czanków nie ma, no nie wytrzymam.
Nie ma, nie ma, ty, ja nic nie widzę, ja płynę łódką i nie wiem, gdzie idę nawet, nie? Po prostu idę przed siebie tak o. A! Ja bym prawie wpadł w tego czanka tam na sam dół.
No, no to jest stary taki bezsens.
Ja nie mogę, co tu się dzieje?
Czemu ja nie widzę w ogóle... Ej, no tak, ej, ej, zbugowany jestem! O kurde.
Ja też, ja też się zbugowałem. Też się zbu-, o matko, ale mnie ten, ale mnie wy-, wytepało, naprawdę.
Ja nie mogę, bo wszyscy respią teraz nowe czanki i serwer się wali, no.
Tak, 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 wszystkie sześć osób, nie? No, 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 no.
Ej, naprawdę, ja wpadam w czanka, no.
Jakbyśmy to wcześniej... No, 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 trzeba by to było wcześniej wygenerować.
<laughs> Super, wcześniej teren wygenerować. To było wtedy nie fair, no.
<laughs> Cały, nie? Cały teren.
Ale bez sensu, trzeba lepszy serwer kupić, no nie powinno być takich rzeczy.
dziesięć tysięcy kratek.
Ej, dobra, jest problem taki, że ja przez ten las biegnę i tu nie ma żadnego zwierzaka, nie?
Ej, no nie mogę nawet wyjść z łódki, no bez jaj.
Nie no, ja z łódki normalnie wychodzę, po prostu tylko czanki się nie regenerują tak dobrze.
No, jest, jest tragedia po prostu.
Oj, dobra, jest ląd, jest ląd, jest ląd, nice.
Jest. Pytałeś mnie, ile mam jedzonka. Połowę mam, ale mam pięćdziesiąt jeden jagódek.
Mhm. Co? Ja nie mogę.
No.
No, to sobie wygrałeś.
Ojej, ile tych jagódek, to dlatego ja nic nie znalazłem w tym lesie, wszystko mi zebrał po drodze.
Nie.
<laughs>
<laughs> Kurde, ile macie? On dwa pięćset na dwa trzysta. Niech każdy powie, ile ma.
Eee, trzy tysiące na tysiąc osiemset.
Jestem na miejscu!
Jasne, jasne, no.
A, ta, dobra, dobra, to tak, ale nie, SpongeBob jest na miejscu, bo on przegrał.
<laughs> No
Aha.
A,
jestem, przegrałem przecież.
A, a ten, a Yeti ile ma?
dobra, kurde.
Nie, ty się nie odzywa.
Te jetlag.
Ej!
Halo?
Niedobrze.
Co jest Yeti tak? Ty, Yeti ma jakiegoś problema.
Jetlag.
Ale tryhard.
No.
O nie, bo on tam leci do przodu. Mi się wydaje, że tak, że ja już popełniłem błąd taki, że ja za bardzo do tego podszedłem na zasadzie, że chcę z fajnym ekwipunkiem przyjść na, na, na start, wiecie o co chodzi? I, i to był błąd, to był błąd.
Nie ma co, bo wiesz, ty musisz tak, bo ty musisz patrzeć, co ci się przyda, bo ty wiesz, naszym celem jest dolecenie do tego, a nie speedrunowanie. To też trochę inaczej, inne przedmioty są potrzebne.
No, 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 no. La, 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 płynę se przez świat.
Dobra, ale nie, jest taka lipa z żarciem.
<coughs> Dobra, choroba <coughs> wodna.
No i ja, ja liczę na to, że po prostu wam się żarcie skończy, nie?
No mi się nie skończy akurat, może bzykowi.
Mi się skończy, mi, ja już mam koniec, ja już nie mogę sprintować.
Ty, ale problem jest taki, że nie ma jetlaka.
Ja... No.
Czyli dyskwalifikacja jetlaka, tak?
My te jagódki broken były, no.
Ty, a, a Patryk?
Jestem, ej, co? Co on pisze?
Patryk, jak tam u Patryka?
A jest fajnie.
Patryk też się nie odzywa.
Zbieram sobie grzybki.
Okej. Okay. Ale czemu, czemu Yeti nie rozmawia? Bo on pisze, on coś ma jakiś problem chyba z internetem czy coś.
A, no to dyskwalifikacja w takim razie. No nie jego wina.
Mikrofon się zepsuł.
Nie jego wina, ale...
Ta, na pewno.
Chyba że gra dalej, no nie mam pojęcia szczerze widzowie, co się dzieje tam u niego teraz. Ale, ale kurde, zbliżamy się, jestem już ponad połowy, ponad połowy gry już ten, czyli gra.
Ja też. <laughs> Gra, gra, pisze, że gra.
A czemu go nie słychać? Co, co on pisze?
E, ma zepsuty mikrofon podobno.
Mhm. No dobra.
No kurczę, będzie ciężko to wygrać, no już wiem o tym.
No, niszcz.
Ja mam problem z żarciem, a wiecie co jest najgorsze, że jak my generujemy te chunki, to się nie, nie respią te jedzenie. I jedzenia też w ogóle nie będziemy mieli, no chyba że znajdziemy właśnie jagódki, czy takie rzeczy, które stoją.
Ja już mam jagódki.
Właśnie te jagódki to jest broken rzecz, bo to zbierasz w sekundę, a ja mam taki...
Jetlag, co on tu robi?
No.
Ty, jetlag mnie znalazł. On jest tu gdzie ja.
Serio?
No.
Huh. No nie, a ja muszę, ja słuchajcie, ja jestem w takiej desperacji na jedzenie, że ja muszę króliki zabijać, rozumiecie to?
Biegnie. On ze, ze mną biegnie. Co?
Ojej, to, to ciężko zabić królika, bo on tak skacze.
Nie, dobra, walę to, no, walę to, tu jest jakieś... <gasps> Kurde, nie no, nie mogę, nie mogę pszenicy.
Ty, ale skąd, jak jetlag leci też, kurde.
No, jetlaginio fajnie leci, no.
Jetlaginio. Jetlaginio.
Ja nie mogę, jakie jest te, te walenie tych
Dobra.
Jakie macie kordy?
królików jest tak irytujące.
E, tysiąc siedemset na dwa tysiące trzysta.
Dobra, już nie mam szans was dogonić, ja mam dwa dwieście na trzysta.
Ajajaj, no ja będę mieć... Ja mam tysiąc dwieście na trzy.
Na trzy tysiące znaczy.
Na trójkę?
Kurde.
Jak ty biegniesz dziwnie? Ale to dobrze, bo każdy obiera inny kurs i ktoś mo- może mieć lepiej, jak ktoś gorzej, szczerze.
Bo no... Mhm.
Ta no. A ja, może ja wiem, ja wiem co robi teraz ten, ja wiem co robi teraz Patryk. Patryk idzie do endu, znajduje elytrę i nas wszystkich przegania, nie?
Właśnie! Jezu, dlaczego o tym nie pomyślałem?
<laughs> A czemu Patryka nie ma?
Ciekawe, czy bym zdążył pójść do endu i szybciej endem przejść ten
Jest Patryk?
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
etap.
Nie wydaje mi się, bo musisz dwanaście endermanów zabić, to jest nie do zrobienia.
A właśnie, a Patryk, Patryk żyje?
Mm.
Ja być tutaj z wami.
Patryk żyje, no. Patryk żyje. Jest chyba wszystko.
A jak ci idzie? Patryku, jak ci idzie?
Nie wiem, chyba dobrze. No a szukam lodzików, nie ma. Pierwszy raz takie rzeczy widzę w ogóle. Ale lodzików dalej nie widzę.
Ja nie mogę.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Ej, ja źle pobiegłem, jetlag na sto procent jest przede mną.
Hop. Jak źle?
Tak mi się wydaje, no w złą stronę biegłem przez chwilę.
Czemu?
No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie, widzowie. Jestem na... już to nie jest jak, to nie jest jakoś daleko, już serio.
Mam wioskę, mam wioskę. Tylko zimową.
Nie!
Nie, to jest niemożliwe.
Nie!
Ale mam nadzieję, że...
Ale w zimowej nie ma siana.
z-
No, chyba tak. Tam jest, tam są te tylko, tam są tylko pumpkiny, te dynie.
<laughs> W zimowej nie ma siana, o Boże.
No, kurde, no.
O Boże.
Ajajaj, naprawdę, seriously.
To, ale ja jestem naprawdę blisko, jestem, jestem ciekaw, gdzie jest jetlag, nie? Gdzie, gdzie taki jetlag jest teraz?
Ej, mam tego, mam kowala, co będzie w kowalu?
No ja rzeczy.
Obsydian! No błagam, sam obsydian, szesnaście obsydianu mam w kowalu, nie? Czajcie bazukę.
No to kurczę, rób ten portal. Ja bym robił.
Ej! Jesteś, masz łeb jak sklep, ale czekaj, muszę pomyśleć, nie mogę, nie mogę tak pójść do kopalni i wiesz, potrzebuję jednego g-, żelazny golem, żelazny golem, jeden gravel i lecę przez nether, lecę przez nether chyba. Ej, ja nie mogę. Dobra, żelazny golem.
Nie no, nie róbmy sobie jaj, ej.
Ej, nie, nie, nie,
Ej,
Nie no, nie.
błagam, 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 jak ja to wygram,
pszczółek tu jest.
Ale to może...
Jak on pójdzie w Nether ten portalem, to on tam jest za dwie minuty.
siedem razy szybciej jestem.
Czemu? Czemu tak?
No bo...
Bo siedem razy szy-, siedem kratek w netherze to jedna kratka w tym.
Co?
No.
Tak.
Dajesz, bzyku!
Kurde, ej, dobra, ale tryhard.
Ale naprawdę aż tak?
Tak.
Tak, siedem kratek w netherze to jedna kratka w normalnym świecie.
Tak.
Kurde, ej, kurde, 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 błagam.
Nie, no nie róbcie se żartów.
Nie, siedem kratek w normalnym świecie to jedna kratka w Netherze.
No, no, na odwrót, na odwrót, na odwrót.
No odwrót.
Dobra, za-, zabiłem golemiaka, mam pięć żelaza.
Nie róbcie se żartów.
Dajesz, bzyku, dajesz.
Nie, nie, nie mogę, ale mam...
Kurde, szkoda, że jetlaka nie słychać, bo jestem tak ciekaw, gdzie on jest.
Chwila, ile nam zostało, i, i znaczy jeszcze raz, ile ten, ile, e, potrzebujemy e, do portalu?
Ale rzeka, jaka idealna rzeka.
Ile do portalu potrzebujemy tych obsydianów w sumie?
Nie powiem ci, nie, nie mów mu, Tościk, jesteś przeciwko
Nie no, nie dziesięć. Raz, dwa,
Ja mu powiem, bo ja i
jemu.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
tak już przegrałem, ja już biegnę, ale chcę, żeby on zrobił jakiś...
Ale ja walczę, ja walczę z nim, ja walczę z nim.
Chcę, żeby on zrobił jakiś tutaj performer speak.
<laughs> On walczy.
dziesięć, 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 dobra, dziesięć, faktycznie. Bo wiesz, jaki jest problem? Bo ja mam osiemnaście czy szesnaście tych obsydiana, ale ja nie będę mógł jak
Jaka tu... Stary, ja przez
Ale...
wrócić.
jakąś rzekę płynę.
Ale Bzyku, co ty gadasz?
Dobra, wychodzę.
Ty robisz jeden portal i szukasz portalu, który
I t-,
Dobra, mam jeszcze
jest na Palionowie już
nie.
jedną łódkę.
zrobiony.
Tak, tak, to jest dobry pomysł, tylko ja nie wiem, czy jak ja spotkam źródło lawy, to może się tak źle skończyć.
O. <laughs> Dobra, ja naprawdę już mi dużo nie zostało, ej, naprawdę.
Ile masz?
O tysiąc dwieście, tysiąc pięćset. To już jest...
Ajajaj, no to ja, to ja to przegrałem chyba. To będzie trudne, to będzie trudne do wygrania, no.
A gdzie, ale nie wiem, gdzie jest jetlag, no nie mamy pojęcia, gdzie on jest. Ale on powinien zostać zdyskwalifikowany, jak go nie słychać, no.
Kurde, no. Nie, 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 on, nie, nie, on nam napisał, napisał nam na czacie, że jest tysiąc czterysta na tysiąc czterysta, coś takiego.
Aha, aha.
Więc jest tak, no.
Znaczy ja jestem troszkę bliżej od niego.
Kurde, ale nie dam rady. To nie, nie będę szybszy, nie będę szybszy przez Nether, na pewno nie będę, niestety. Jakbym...
Ja bym robił to.
Tak, dla, jak, dla kontentu, dla kontentu.
No już. <laughs>
Dla kontentu, no chociażby. No bo i tak wiesz, Jetlag jest z przodu, Jetlag jest z przodu, Paweł jest tuż za nim, nie masz szans ich dogonić, tak samo ja.
To czekaj, to zna-, znajdę gravel?
A ja jakbym po drodze trafił nawet na tą twoją wioskę, to ja bez zastanowienia wchodzę w ten portal za
A ile ty masz tos?
To tak.
tobą.
Ile ci zostało?
Ja mam tysiąc dwieście na minus tysiąc dwieście na tysiąc dziewięćset.
No to, no to...
Ty, ty jesteś nawet szybciej ode mnie chyba.
No to masz, no, masz dużo. <laughs> Masz, masz pięćset kratek do mnie, co ty zrobiłeś?
Mm.
No ja, ale ja mam tak, ja mam kamienny kilof, kamienną siekierę, mam trzy mięsa upieczone, ja pie-, na pieczeniu pie-, mięsa najwięcej straciłem.
O Boże, nie ja najgorzej. Stary, ja jagódki zebrałem i przez całą drogę na jagódkach lecę.
No, te jagódki są tak broken, że ja cię kręcę.
No.
Jak ja to
Okej.
No jak ktoś ma jagódki, to już jest koniec, no.
wygram.
La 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 la. La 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 la.
Dobra, potrzebuję gravela gdzieś tutaj.
Smurfy. Smurfy.
Jak znajdę gravela, to wchodzę do tego netheru, tylko potrzebuję żwiru. Bez żwira, bez sensu, no bo nie odpalę tego.
Zostało mi tysiąc sto kratek dosłownie do Palionowa.
Serio? No to przegrałem
No.
To weź tak nie tryharduj, zrób coś tam, wiesz.
tam. Ajajajajaj.
Co?
Tam...
Żeby nie, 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 jak, nie jak frajer od razu na, na prosto przed siebie, no ale na rek.
Nie, ja tu lecę na rekord. Jestem dalej, nawet jestem dalej niż jetlag.
Kurde, jagódki ci stary uratowały pupek. Gdyby nie jagódki, to byś
No właśnie.
A co, no, widzisz.
chłopie był sto lat do tyłu.
Dobra, je, jestem w miejscu, w którym ktoś...
Ale nie można tak mówić, nie można tak mówić, gdyby coś, no po prostu, no wygrana. <laughs> Ale jeszcze nie wiadomo, ja jeszcze nic nie mówię, nie?
A tam.
Jeszcze jest, jeszcze mi zostało.
Ja mam w sumie trzy tysiące kratek do przejścia, więc...
Może ktoś znajdzie elytrę w skrzynce w lesie i <laughs> kurde nie.
<laughs> Elytrę w skrzynce w lesie.
Wow! Elytrę mam! Co jest?
<laughs> Na pewno.
Wow! Ej, bez kitu i fajerwerki też były?
Nie, jeszcze... O tak, też są! W drugiej skrzynce
Ja
<laughs>
były!
nie mogę! Dawaj, dawaj, dawaj! I pewnie złote jabłka jeszcze. I ten, i mikstura szybkości.
Co? Zrobiony portal!
Widzowie, widzowie, nie, uf, nie ufajcie im.
Niesamowite.
<laughs> O matko, dobra.
Nie ufajcie im. O Boże, ale są tak zgniłe tereny, no biec przez to? Takie góry.
<gasps>
O, portal. Biegnij, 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 biegnij.
Myk.
Swędzi mnie ręka, biegnij! Biegnij! No widzowie, w ogóle mam in, inną stronę kamerkę, żebyście widzieli kordy, nie? E, Palionowo w ogóle jest na zero zero kordach jak coś.
Mi w ogóle kamerka padła, teraz widzę.
Ale mi ścięło, ale mi ścięło. Wow, wow, wow.
Co ci ścięło?
No tego, jak, bo ja lecę tą łódką po lodzie, nie?
To jest...
I po prostu mnie tak ścięło teraz.
Aha. Nie wyrabia, <laughs> nie wyrabia.
No, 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 bez kitu.
O, o Boże, albym zginął, ja nie mogę.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Dobra.
Dobra, ja normalnie jeszcze w pit stop załatwiłem, normalnie baterię zmieniłem w aparacie, lecimy do
O matko.
<laughs> Pit
przodu.
Ech.
stop.
Dobra, gdzie jest gravel? Bo ja was nie dogonię. Ile masz kratek, Paweł?
Dogonisz, dogonisz.
Ile masz kratek?
Dziewię... dziewięćset, sześćset trzydzieści.
Dobra, trudno, robię content. Dobra, dawaj mi tego gravela. Wygram. Co? Yeti wygra? Czemu on nie ma tego? Ja nie rozumiem, czy... Dobra, no piszę, że wygra.
Czemu Yeti wygra niby? Ta, wygra, on był za mną. Ja biegnę ciągle do, do przodu.
Kurde, no ja na kontencie się tak przejechałem, bo nie chce mi żwir wypadnąć. <gasps> Jest, jest, dobra, mam żwira. Dobra.
Na jakich jesteś kordach, Marek?
Ale lecisz z tym.
Jestem kordy tysiąc czterysta, minus tysiąc czterysta na siedemset.
A, dobra. Dobra, dobra, to ja już musiałem się cofać, żeby do, do siebie.
Tam, tam, taram, dam, dam, tam, taram, dam, dam. Tam, tam, taram, dam, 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 dam.
Ale to jest dobre. Dobra. Dawaj mi to. Mam to?
Biegnij, biegnij. Ja zn- znowu jest noc!
Dobra, wchodzę. Wchodzę. Wchodzę do Netheru. Ej, <laughs> to będzie dobre.
Znowu jest noc.
Ej, ale kordy w Netherze odpowiadają kordom w normalnym życiu, nie? W sensie...
Ta, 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 ta.
Nie, no właśnie, właśnie to jest... Ja nie wiem, jak to jest.
<gasps> O nie, nie odpowiadają! Bo, ej, czekaj, nie, to ja będę blisko. Ty, ja to wygram chyba. Ja wiem, o co chodzi. zero zero? Czekaj, idę na zero zero.
Co? No nie gadaj, jak on to wygra, to ja jest, będę w totalnym szoku, naprawdę.
Ej, chwila, chwila.
Ja nie będę dowierzał.
Gdzie to jest? Bo właśnie jest się bliżej chyba.
Ej, czekajcie.
Hop, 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 hop.
Gdzie ja jestem? Nie wiem, gdzie jestem. Kurde, idę na zero zero.
Cyk, cyk, ja jestem naprawdę blisko, jestem naprawdę blisko.
Ja jestem, jak, jeżeli to ten, jestem dwieście kratek, jestem dwieście kratek, nie?
Kurde, jakieś szkieletony. Kurde.
Kurde, no Marek, ja wierzę w ciebie. Jeżeli to się uda, to będę się czuł, jakbym wygrał.
Nie, nie! Nie, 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 nie. Nie ma
Ej, nie,
dwieście kratek, no.
takiej opcji.
błagam, błagam, nie mówcie mi, nie mówcie mi. Nie mam kilofa, nie mam, nie mam żel- kamiennego kilofa, ale to będzie kupa. Ale dobra, czekajcie, jak,
No, to jest lipa.
Eee.
jak ja tam wejdę na górę i to będzie ten portal, to ja po prostu się popłaczę chyba ze szczęścia.
<laughs>
Jeżeli kordy w Netherze to zero zero u nas na Palionowie, to ja po prostu jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Czemu?
Jak? No nie.
Bo ja jest, bo mnie zrespiło przy minus dwieście, na minus dwieście mnie zrespiło.
Co, kurde?
No. Ja, ale, ale mi serce bije, dobra, błagam, błagam.
Co? Ja pierdzielę, ja mam presję teraz.
Ile masz kratek? Ile masz kratek?
trzysta pięćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt.
Kurde, dużo. Dobra, szybko.
Ej, ja widzę palionowo już!
Jak to?
No!
Ale z... Nie, nie, nie. Szybko, szybko, szybko.
W sensie bikini dolne. Tak.
Kurde. No dobra, no Paweł raczej to wygra, chociaż Marek, no dawaj, d- nie poddawaj się, bo jeżeli to jest ra-
Bikini dolne jest.
Dobra, dobra.
Bikini dolne, bikini dolne, bikini dolne.
prawda, to...
Bikini dolne.
Patrzę, patrzę, nie widzę.
Stary, płynę rzeką już nawet.
Ale... Nie, nie. To się nie uda, ale chyba jestem... Muszę sprawdzić to, czy to było na zero zero, czy nasze palionowo... Jak jeżeli nasze palionowo było na zero zero, to się po prostu popłaczę, bo to było... Gdybym wcześniej wszedł w ten portal, to bym to... Nie, proszę, no nie mówcie mi, że to sto. Czekaj, ja cię kręcę, nie mam bloków. Skończyły mi się bloki.
Ta, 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 ra, ra, ta, ra, ra, ra.
Czy to jest ta twierdza? Bo tu jest twierdza, przy palionowie też jest twierdza.
Tak, tam, jeżeli jest wełna na niej, to to jest ta.
Nie, nie widzę wełny na razie, ale zobaczmy. Mam półtorej serduszka, no już.
No szybciej! Bzyku!
Nie, nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady.
Dobra, ja też już widzę bikini dolne.
Tak?
No.
O kurde.
Ale ty by widziałeś szybciej ode mnie,
Bzyku!
Co jest?
więc ja wiem, gdzie ty jesteś, jesteś przede mną.
Ej, mam pół życia, zginę, zginę chyba. <gasps> Nie, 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 nie.
No nie.
Nie!
Zginął!
Oh my god, dobra.
Dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja.
Ajajaj, a wy nawet nie
Ale
Jezu, ale to jest
macie...
szkoda.
Co to było?
mocny odcinek, nie?
A ty, Paweł, już jesteś?
Ajajaj.
E? No, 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 już, już. Uwaga.
Kurde.
Uwaga, widzę nick, widzę nick!
Uwaga, uwaga, uwaga!
Proszę państwa!
Do mety!
Nie gadaj, nie
Do
Uwaga!
gadaj.
mety!
A, to bzyku odpadł.
Let's go!
<laughs> Palionowy
Uwaga, uwaga.
Jest!
wygrywa!
Wygrana!
Wygrał!
Wygrana! Gdzie jest?
A gdzie, gdzie to trzeba dobiec?
Nie.
Gdzie trzeba dobiec?
Do fontanny, do fontanny.
Do fontanny.
Fontanny.
Ja nie mogę, ale że dziesięć, to było dziesięć tysięcy kratek przeszliśmy teraz.
Pięć, pięć, pięć tysięcy.
No jak, ale pięć tysięcy w jedną i w drugą.
Ale pięć w jedną, pięć w drugą.
No.
Serio, to było dziesięć koła kratek?
No tak!
Tak, no bo w, w prawo i w lewo musiałeś iść, co nie?
O Boże!
Ej, dobra, wiecie gdzie ja zginąłem? No, była, miałem rację, miałem rację.
Czyli dziesięć, dziesięć koła kratek przeszliśmy.
Ja... Tak.
Mhm.
No.
Ja nie mogę, ja myślę... <laughs> A ja myślałem, że pięć koła, ale to nawet szybko nam poszło, ty. A gdzie jest jetlag?
No.
Ile mu zostało?
On, nie wiem, gdzie, gdzie jesteś, Jetlag, bo on pisze na czacie, bo mu się z-, zniszczył mikrofon.
A on nie pisze na czacie na tym.
On tak, on, ja biegłem w drugą stronę.
pięćset, pięćset kratek.
pięćset.
pięćset kratek ma. Ej, ale wiecie co? Mi brakowało sto sześćdziesiąt kratek w Netherze, żeby przejść do tego portalu.
O Boże.
sto sześćdziesiąt kratek.
Um, zginąłeś.
Tylko ja nie mogę, gdybym wcześniej ten portal zbudował, to bym wygrał.
No, ale to od razu, od razu. Czemu nikt nie pomyślał, no?
Przecież... Oh my god.
Dobra, uwaga. Tu, tu, ru, ru, tu, ru, ru.
I co?
Witam, witam. Dobiegam do mety.
O,
Dobiega. Ej, ja
Drugie miejsce
siema!
się czuję jak, ja się czuję jak na takim starym biegu.
zajmuje szczypson.
Ale teraz, ale teraz patrzcie to, patrzcie to. Co, bo ty zebrałeś jagódki i to jest koniec, a ja tak, to, to jest mój łup z tej całej wyprawy.
A? Węgiel! Po co ci węgiel, typie?
Węgiel?
Żeby przepalić żarcie, bo
Aha.
Aha!
surowego nie chciałem ten, żeby na duży mi starczyło.
Ta, ta, ta.
Ty, ale czaj, ja, ja
Takie kurcze łupy.
Nie.
się czuję jak na takim biegu, stary, co wszyscy, wiesz, pełno osób
Tak, i
A,
biegnie i jest
wygrałeś, nie?
dziesięciokrotny Iron Man.
taka ten, ja nie mogę.
O, halo.
No.
On jest... O!
Halo.
Halo! Co ci się działo?
Jetlag!
Siema.
Co ci się działo?
<laughs> Nie wiem.
Jetlag, co się stało z twoim mikrofonem?
Mikrofon mu się zepsuł.
Nie wiem właśnie, no ale już jest git.
A dobiegasz?
No, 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 no nie, bo musiałem na
Dobiegasz?
Dobra, czyli po
chwilę.
<laughs>
kolei. Pierwsze miejsce Palion, drugie miejsce Szczypson, trzecie
Palion!
A gdzie Patryk?
miejsce... Właśnie.
O kurczę, Patryk.
Ty, Patryk!
Patryk!
Ja się zgubić.
<laughs>
<laughs>
Będziemy musieli iść po Patryka, nie wierzę, naprawdę.
O nie.
No, no dobra, dobra, czyli które kto ma miejsce? Ja mam pierwsze, drugie ma Tost, trzecie ma Yeti, potem, potem ma Bzyku.
I trzecie będzie mieć Yeti, bo my odpad... A my zdyskwalifikowani.
Nie, w sumie ten, Patryk,
Nie no, bzyku dyskwalifikacja.
Nie, my nie mamy.
Patryk.
Ja, ja i SpongeBob nie mamy, bo
No.
Jestem,
zdyskwalifikowani jesteśmy.
Patryk!
jestem, ale
Ale...
Masz czwarte miejsce masz, Patryk, słuchaj.
na pająku.
Ej, to jest niesamowite.
O.
Wygrałem?
Pa- Paweł, ja, ja bym wygrał, gdybym tym żarciem się nie, nie ten, nie,
No,
Nie, ja
nie zajął.
no, byś był szybciej.
bym to wygrał, bym przyszedł do Netheru. Ja bym przyszedł do Netheru i bym to tak...
No tak, bo ty byś, ty byś Marek na pewno wygrał z tym Netherem.
Bo
Ale teraz,
Ja nie mogę.
rozwaliłbym was...
jak ja ci wyślę nagranie, Paweł, i zobaczysz, jaką ja miałem sytuację, gdzie ja musiałem z trzy minuty spędziłem, siedząc w drzewie
Oh.
Po
Nie, a
zakopany, bo mnie
co?
ja ci pokażę.
szkie- dwa szkielety z dwóch stron nadupcały.
Kordy, wejdźcie sobie do Netheru. Kordy w Netherze to zero zero. Ja byłem na minus sześć, minus sto sześćdziesiąt na zero i zginąłem.
Naprawdę?
Tak, tak.
Ja nie mogę.
To jest po prostu niesamowite.
Ale stary, na samym początku jakby ktoś robił portal, to jest koniec, to jest G G.
No, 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 no. Bo ten portal się bardzo blisko pojawia Palionowa.
Ale nie, w sumie byś musiał diamentowy kill-off zrobić. No nie, to ciężko, szczerze.
No.
No, ale on znalazł w
Wiem, ale, ale
Znalazłem szesnaście
wiosce, nie?
chodzi mi, chodzi mi o to, jakby nie znalazł, nie?
obsydianu.
Jakby nie znalazł, to jest amba.
No, no, no.
No, no.
No dobra, no.
I to w sumie ten.
Miałem takiego farta.
Fajny wyścig, fajny wyścig.
No dobra, widzowie, zostawiajcie łapę do góry, jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i na razie.
Gratulacje. Pa, pa!